Ćwir, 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 ćwir.
Ja, ja i Eddie.
Ćwir, ćwir, ko, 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 ćwir, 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 ko. Nie, Eddie! Co ty wyprawiasz?
Jestem rakietą!
Rakietą wstęp wzbroniony! Tu są ptaki! Ty też możesz być ptakiem, gęsią albo gołębiem.
Ale ja nie chcę być ptakiem! Ziu, ziu!
Rakiety latają tam, a ptaki tutaj.
A czemu ty rządzisz niebem? Poza tym już wcale nie chcę być rakietą. Będę latającym dinozaurem!
Ćwir, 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 ko, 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 ćwir,
<laughs> Dobry piesek, tak to ty, tak to ty. Teraz nauczymy się czekać. Zostań. Dobry pies. Eddie, zwolnij! Wystraszyłeś go!
Nie mogę zwolnić! Dopóki nie wyląduję w swoim gnieździe! Uwaga! Pterodaktyl Eddie ląduje!
Nie, Eddie, tylko... Nie zniszcz mojego zamku.
Ale to moje gniazdo!
To był mój zamek! Ale zepsułeś go! Nie ląduj tu więcej!
Nie ląduj! Rakiety tu nie latają! Zwolnij! Tyle tych zasad! Muszę się wybrać w takie miejsce, gdzie inni chcą robić to samo, co ja.
Czyli jakby przygoda?
Tak, właśnie! Wyruszam na przygodę, pobawić się w to, co chcę i z tym, z kim chcę. Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Ale tym razem tylko ja jestem zaproszony, ponieważ to moja przygoda. Dobrze. Eddie jest gotowy do zabawy. Zaczynajmy tę wspaniałą przygodę. Muszę tylko znaleźć dobre miejsce. Hej, Eddie! Och, hej, Eddie. He? Eddie? Tak, Eddie? Jesteś mną? Myślałem, że chcesz się dobrze bawić. Tak, chcę. Znam tu jedno miejsce, gdzie pobawimy się w to, w co chce Eddie. Naprawdę? Tak! Wszyscy zdrowi? Wszyscy gotowi? Bo wszyscy to Eddie! O tak! <laughs> O tak! Nikt nie umie się lepiej bawić niż Eddie! Tak, chłopaki? Juhu! No pewnie, Eddie! Hej, Eddie! Hej, Eddie! He? Yeah! Tu jest wspaniale! No pewnie! Witaj w Eddielandii! <laughs> Berek! <laughs> Hej, stójcie! Jak mam was złapać? Nie możesz! Super, nie? Chyba tak. Hej, Eddie! Wow! W lewo! Prawo! Dobra! Nie! Stop! Nie w dwie strony naraz! Juhu! Juhu! O, o! A! A!
He? Hej, Eddie! Eddie! Muszę stąd jakoś zejść! A ja chcę lecieć jeszcze wyżej! Huh? Tak, wyżej! Nie! Niżej, niżej! Wyżej, wyżej! O, o! A! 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 Ojej. Juhu! Nareszcie! Trochę ciszy i spokoju. Cześć, Eddie! Yo, Eddie! Hej, Eddie! Eddie! Siema, Eddie! Hej, Eddie! O nie! Mam ich dosyć! Juhu! Zaczekaj, Eddie! A! Możecie mnie zostawić w spokoju? Ale my się bujamy! Nikt z was nie umie się bawić spokojnie, jak moi przyjaciele? Nie, nie, nie! O tak! A! O tak! Tak! Ale zabawa!
Pomóc ci?
Ha? Co? Ale jak wy... Znaczy... Kto?
Jestem Tessa Ptak z Tessalandu.
Jak?
A ja Mia, ptak z Mialandu.
Tak sobie pomyślałyśmy, że potrzebujesz pomocy.
Tak! Przyda mi się tutaj pomoc od moich przyjaciół.
Cóż, od tego jesteśmy.
Możesz być Eddie ptakiem z Eddie Landu. Machaj skrzydłami, znaczy rękoma.
Dobrze. To niesamowite! Co dalej?
Teraz możemy polecieć do domu.
Tak! Dzięki, dzięki, dzięki! Te ptaki są super!
U, U, A, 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 U, U.
<gasps>
Eddie, nie, nie ląduj na...
Nie możesz mieć zamku bez flagi.
Dzięki.
O tak! Juhu! Wow! Uciekamy! Zostań. Zostań. Dobry piesek, tak, to ty, tak, to ty.
Naprawdę?
Ha? Ja też mogę być ptakiem?
Już się w to nie bawimy. Jesteśmy delfinami.
O, to super! Ja też jestem!
Eddie, a co ty robisz?
Udaję delfina!
Ale co z twoją zabawą?
Miałem dość robienia wszystkiego jak Eddie. Hej, a może wszyscy się w to pobawimy?
Tak! Pobawmy się!
Hej, a czy ktoś ma świeżą rybę? Ten delfin jest głodny!